Cześć siemaneczko, witajcie z tej strony Giezet, a wraz ze mną oczywiście jest Maklier.
Witam, witam.
Witamy was na pierwszym oficjalnym filmiku na tym kanale Giezet and Maklier i oraz e, zapraszamy was do subskrybowania tego kanału na początek. Dzisiaj e, chcielibyśmy wam pokazać mapę, jak będzie wyglądała seria itp itd. E, to jest taki debiutancki odcinek, mógłbym nawet powiedzieć. A teraz Maklier wam wytłumaczy mniej więcej, kiedy będzie odcinek, co musicie, co by wypadało zrobić, żeby był dwa odcinki tygodniowo. Maklier mów.
Tak. Odcinek każdy z F S A trzynaście będzie pojawiał się w niedzielę. Jeżeli wbijecie określoną liczbę łapek, w naszym przypadku ustalimy wam chyba próg łapek pięćdziesiąt łapek pod jednym odcinkiem, za dużo mówię łapek. No i jeżeli wbijecie tę liczbę określoną...
No jak wbijecie teraz te pięćdziesiąt łapek w górę pod tym odcinkiem, no to w czwartek zobaczycie dodat pierwszy odcinek już tak, no czwartek, piątek, no.
Tak. Albo w piątek. Czwartek, piątek zobaczycie pierwszy oficjalny pierwszy odcinek z Farming Simulator dwa tysiące trzynaście.
Na którym będziemy coś robić. Bo dzisiaj was raczej oprowadzimy i ten.
No, w, tak, w końcu.
To jest ogólnie Stara Wieś V dwa. Myślimy, że zrobimy tak do piętnastu odcinków, nie licząc tego. I potem po prostu zaczniemy coś nowego, nie? Bo myślę, że tak będzie nawet fajnie, żebyśmy cały czas nie grali na tej samej mapie, bo to może się znudzić komuś po jakimś tam czasie. Tak?
Tak, chociaż ta na mapa nam bardzo się podoba. Pierwsze wrażenie zrobiła na nas bardzo dobre.
No tylko tak wiecie, no nie wiemy nadal jak to jest, tylko dobre wrażenie to na nas zrobiło od momentu, kiedy znaleźliśmy to gospodarstwo duże.
<laughs> No, to fajnie.
Bo tutaj, tutaj się nie da otworzyć tego. Czekaj, czekaj, czekaj. O, da się, czekaj.
Dało się przed chwilę. Dało się. Otworzyłem.
O, nice. Dobra, to jednak da się otworzyć, tylko to trzeba gdzieś tu podejść i otworzyć.
To...
Okej, więc tak, gramy na jednym... Mamy w sumie takie dwa gospodarstwa wspólne. I jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy nie powiedzieliśmy. Odcinki takie normalne będą trwały, nie wiem, do dwudziestu, do dwudziestu pięciu minut max. Ale wiadomo, wtedy na odcinku takim powiemy normalnym, że nie wiem, jeżeli wbijecie pięćdziesiąt łapek w górę, no to na przykład następny odcinek będzie miał, nie wiem, dziesięć minut dłużej. I tego się będziemy trzymać. Oraz y, będą dwie perspektywy. Na pewno jeżeli tam ktoś z was oglądał Cytrusa i Świadka, czy jakichś tam innych youtuberów, którzy nagrywają w duecie, czyli oni się zmieniają. No i my też postanowiliśmy robić tak co dwa odcinki, więc y, pierwszy odcinek z perspektywy Makliera to będzie drugi odcinek.
Tak.
I jeżeli wbijecie te pięćdziesiąt łapek pod dzisiejszym odcinkiem, no to ta pierwsza perspektywa będzie po w niedzielę, za tydzień.
Szybciej. Tak. Tylko musicie, wiecie, postarać się z tymi łapkami. Jeżeli chcecie.
Dobrze. Jesteś.
No jestem, no co ty?
Okej. To jest w sumie to jest pierwsze gospodarstwo, co nie?
No w sumie, ale dawaj chodź na te małe najpierw.
Na to małe? Dobra.
No, no. Tu jest, tu jest, tu jest Andrzej, a tu jest Stasiek.
Ale które te zarośnięte?
W sumie możecie się przyszykować na to, że my i tak w odcinkach będziemy zmieniać nazwy.
Tak.
Co ty zamknąłeś?
Nie.
Weź otwórz. Dobra, ja otwieram.
Nie mogę.
Dobra.
Dobra.
Dobra, bo mieliśmy Warmię, ale Warmia mi się ogólnie nie chciała wgrać, więc postanowiliśmy, znala- znalazłem tą mapę e, i może powiemy, kto nam zrobił modpaka ogólnie maszyn. To zrobił nam Bananek.
Pozdrawiamy.
<laughs> Pozdrawiam. <laughs> Polecam. Dobra, więc tak, kupiliśmy kilka maszyn.
Polecam.
Tu macie rozrzutnik i mamy manualne podczepianie, więc będziemy starali się trochę wtaczać tej realistyki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Możecie napisać w komentarzu ewentualnie, czy chcecie, żeby ta realistyka była choć troszeczkę, tak nie wiem, pięćdziesiąt procent to wszystko robione realistycznie. I tu mamy brony. <laughs> Wiesz w ogóle, do czego to służy?
No, no do...
Do bronowania, nie?
<laughs> Do bronowania, tak jest.
<laughs> Dobra, więc y, tutaj, tutaj jest szambo. Tło.
Gnojowica.
No, no. Tylko czekaj, my nawet nie znaleźliśmy, gdzie jest kiszonka, nie?
O. Kiszonka.
No, widziałem na pokazywarce, że gdzieś było. Okej, wejdźmy do szopy.
Szop.
No, no jak to nazwać? Tu mamy widać, tu, o, tutaj można napełnić siewnik. Ehm, więc tutaj będziemy chyba przyjeżdżać bardzo często. Otwórz właśnie te drzwi. Tutaj w sumie nic nie ma. Tu już takie, nie wiem, tylko żeby zawrócić czy co, nawet nie, bo to już maklier próbował trzydziestką, to się nie dało.
Sześćdziesiątką.
Sześćdziesiątką. Mm, dobra, tutaj co mamy?
O, tutaj jeszcze wróć się, tutaj można zatankować paliwo.
Gdzie? Aha, tak.
Czekaj, bo tu jest jakiś poziom wypełnienia. Co tu jest?
Tak, ubijanie.
Tutaj kiszonka?
Kiszonka, no. Aha.
Ale gdzie?
<laughs> Czekaj.
Aha, o kurde.
A to jest ścielenie krów. A, bo tu jest ścielić krowy. Musisz słomę przywozić w ogóle.
Aha, może najprawdopodobniej tutaj y, kiszonkę samemu się wybiera.
No nie wiem, no. Na pewno ogarniemy to w przyszłych odcinkach, na pewno.
Zawory. Czekaj, zamkniemy, żeby nam nie uciekły krowy.
No weź stary, co ty zrobiłeś stary? Tam Stasiek pilnuje, ale on wiesz, on sklerozę ma. Weź zamknij drzwi, no co?
Dobra. On pilnuje tylko tą pralkę, co ma sobą.
Dobra, zostawimy otwarte, niech się przewietrzy, bo je śmierdziało. Dobra, yy, pokażemy im tą starą gospodarkę zarośniętą.
No, pokazujemy.
Dobra, więc yy, potem wybierzemy się do sklepu, pokażemy wam mniej więcej, jak wygląda sklep. Tutaj, ja przez płot przeskakuję, stary.
Dobra.
<laughs> Tutaj no, takie ruiny.
Jolo.
Myśleliśmy początkowo, że to są Jakby to powiedzieć wam, miejsce na jakąś gospodarkę czy coś, ale to jest taka jakby w sumie opuszczona, ty. Chociaż tu słomę można sprzedawać chyba, tak mi się wydaje.
O. Też mi się tak chyba wydaje.
Co ty, co ty przeskoczyłeś?
Wszedłem tam.
Dobra, zero ten, dobra, nieważne. No to w sumie taka mi się wydaje właśnie opuszczona, ale ta słoma to coś na rzecz mi się wydaje.
Tak.
Okej, dobra, znowu przeskoczyłem praktycznie przez płot. I lecimy do naszego takiego w sumie głównego gospodarstwa.
Ty to uważaj, bo sobie nogę złamiesz.
Myślę, że one nawet bardzo fajnie wygląda. Yy, tu mamy coś.
Zwierzęta. Tylko jakie?
Te. Kurę chyba obstawiam. Nie, świnie. Tu są świnie i tam są świnie.
No.
Yy, tu jest paliwo chyba.
Tutaj jest kopulujące świnie, ale kopulujące świnie tutaj są, ale tego nie pokażemy.
Tu jest chyba do nawozów.
Aha, tutaj się ziemniaki. Pyry. Widzisz?
O, jest kogut. Dobra, otwieraj szopy.
Tu są pyry, widzisz? Chodź tu.
Gdzie?
No, do mnie.
No.
Tutaj o. Trzeba wejść przez te drzwi.
Aha, no. Jak to się... A ty, tego nie widzieliśmy. Tutaj chyba skosimy stare pierwsze pole i będziemy wyje- wywozić ziemnioki.
No nie. Zrobimy tak.
Dobra, wiesz, tutaj macie kolejne szambo. Um, no i co? Tu jest nasz traktorek, a tam pokaz- nie pokazałem wam traktorka, ale tam też był traktorek. Yy, tak mniej więcej on się prezentuje. Mamy dwa takie, jedno, ten jest mój, a tamten jest makliera. Yy, I tutaj, tutaj jest bizon, nie opanowałem mocy. Sami zobaczycie, na pierwszym odcinku wydaje nam się, że ten, pokażemy wam moc kombajnu, bo będziemy kosić na pierwszym odcinku. Stary, weź wsiądź do kombajnu. Ale nie odpalaj go.
Niemiec płakał, jak sprzedawał. O. Nie mogę go zgasić.
Nice. No dobra, lecimy. Dobra, to co? Ja idę do swojej trzydziestki, a do sześćdziesiątki, a ty idziesz do swojej, tak?
No okej.
To jest nie trzydziestka?
To jest sześćdziesiątka. Mówię ci.
A, C trzysta sześćdziesiąt. No dobra, dobra.
No.
Jeszcze takie właśnie, o, modyfikacje im pokażę. E, tu są tak, zaczniemy może od kombajnu. Kombajn, cena będzie zmieniona już niedługo, postaram się ją zmienić. E, wywrotki, autostan D czterdzieści siedem, którą zaraz zobaczycie. Kultywatory, brona talerzowa też jest, jak widzicie. E, jest pług, taki dziwny dość. E, rozsiewacz nawozu, kosiarka. On już wsiadł do swojego Ursusa, bo słychać. Przetrząsacz jakiś karuzelowy. No tutaj technologia belowania.
Co?
No i nasz poznaniak. No i ciągniki. No nie wiem, stary. Następny to będziemy chyba zbierać na tego Zetora. jeden, dwa, jeden, cztery, pięć z turem. Tak mi się wydaje.
Okej. No spoko.
No i to jest wszystko w sumie. Na pewno, no nie wiem, no jeżeli właśnie to będzie... Czekaj.
Co ty klaksonu użyłeś?
A weź zgaś twoją sześćdziesiątkę.
Nie mogę.
No jak nie możesz? Przytrzymaj ten Enter.
No trzymam.
Ale na numlocku?
No.
Dobra, nieważne. Eee, zabieramy się do jazdy. Pokażemy wam, gdzie jest sklep, bo w sumie to jest istotne.
Ty, podoba mi się ta wywrotka.
Tutaj właśnie jest wywrotka, zaraz ją pokażemy, bo chyba nie pokazałem ją. Aha, bo ten tacy trzydziestka tutaj stała?
Nie, to jest moja. Ja ją tu sobie przyjechałem.
Dobra, to dawaj, jedziemy do sklepu. Tylko bramę zamknij, bo kura ucieknie.
Dobra. Dobra. Kogut.
No, dobra.
Dobra. Znowu nie mogę zamknąć.
Musisz tam tak podejść.
<laughs> Dobra, już udało mi się. Fajne tutaj są te polne drogi w tej mapie.
No, dość ciekawe.
No, na wybojach fajnie się zachowują te ciągniki też.
No nie jest tak jakoś sztucznie, nie?
Chociaż... No. No nie jest.
Tylko jedziesz.
Tam w ogóle nie jechaliśmy.
No wiem, ale to zaraz pojedziemy.
Dobra.
Maklier w końcu nie ma lagów. Maklier może się po... W sumie e, w informacjach podamy wam swoje specyfikacje swoich komputerów, żeby nie było jakichś niepotrzebnych pytań. Tak będzie moim zdaniem lepiej.
No.
Tu jest sklep. Tutaj maklier sześćdziesiątką zawracał. Było mu bardzo ciężko.
Tak.
Tylko...
A tutaj też Grzesiek bizonem latał.
Ty no weź zgaś swoją sześćdziesiątkę. No.
O.
Da się, da się. Dobra. Więc to w sumie będzie... No nie, no tutaj nie ma...
Jeszcze tam pojedziemy.
Nie ma nic takiego do pokazania. No mała mapa jest. A w sumie i tak...
Uważaj, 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 uważaj. Dobra.
Uważaj, bo przywa... będziesz, będziesz potem klepał.
Ja pierwszy.
<laughs> Okej. Dobra. Jedziemy za tym człowiekiem.
Driverem.
Ale się odbiłeś od drzewa.
Nie. Ja nic nie zauważyłem.
A kierunkowskaz włączysz?
O, jest. W ogóle.
No. Trójką. Weź dwójkę wciśnij na numlocku. No. Tutaj jeszcze nie byliśmy. Tu jest jakaś łąka po lewej stronie. Co tam jest? A, tam jest ten.
O, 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 o.
No ty uważaj, kurwa. O, o, o. A tam prosto byliśmy? Nie. Ale mi się wydaje, że tam są pola tylko.
No to przejedziemy się. Kierunek był?
Nie.
O ty.
Monopolowy.
O kur... <laughs> Lewiatan.
Wow! Ale ten, ludzie, zobaczycie na pierwszym odcinku. Jeżeli wbijecie pięćdziesiąt łapek w górę, oczywiście pod tym odcinkiem.
Ty skręć tam w prawo. W lewo.
Okej. Jeżeli wbijecie te z pięćdziesiąt łapek, to zobaczycie, jaki bizon w czwartek ma, jako, jaka moc.
W prawo, Boże. No. No, w czwartek.
Stary, tu nic nie ma. Tu w sumie trochę lasu można. Drew.
Aha, u mnie była prosta droga do pola.
No, moje też. Dobra, więc w sumie zbliżamy się do piętnastu minut w sumie, bo tak planowaliśmy ten odcinek nagrać. No bo co my tutaj będziemy? Teraz będziemy jakoś z głupoty gadać albo coś, to w sumie wydaje mi się, że, że nie ma sensu, nie?
Dawaj do mnie. No.
Więc skończymy na tym odcinek. Po prostu teraz wszystko zależy od was. Jeżeli chcecie, aby w czwartek pojawił się odcinek, no to musicie wbić te pięćdziesiąt łapek w górę. Wydaje mi się, że easy w sumie będzie. Albo i nie. Ja zgaszę tego, bo co tu ma się palić? Ty, maklier, gdzie ty jesteś?
Dawaj do mnie.
Co ty, kurwa, robisz?
Jeszcze coś trzeba pokazać.
Co? Ja biegnę.
Zapomniałem. Dawaj do mnie.
Ja biegnę. O, coś tu jest.
No.
Czy ja mogę do trzydziestki wsiąść? Nie mogę.
Nie, do sześćdziesiątki nie masz.
Do sześćdziesiątki, no. Co tu jest?
Mi się wydaje, że skup.
No, możliwe. Zobaczymy, no. Możecie też napisać swoje sugestie, yy, które na pewno będziemy kosić w następnym odcinku, bo będziemy testować bizona. Ty chodź tu na chwilę. Weź się zatrzymaj.
No co? Nie możesz wsiąść. O, ty.
<laughs>
Co on tam ma?
Stary, świece do wymiany. Ty serio, czy ja mogę ci...
Ty, tutaj wiatrak się rusza. A no, tylko...
To ja robię, patrz.
Ale wyłączyłem, wiatrak się nie rusza.
Weź wyłącz silnik. Weź wyłącz silnik.
Co tam robisz?
Naciskam, że pompa. Pompka down, pompka Z. Aha, dobra. Ogarniam, patrz.
No widzę, pompujesz coś. Co ty pompujesz?
No. Nie wiem.
Kurde, bo zaraz ten ciągnik większy się zrobi.
A stój, stój.
Nie.
Dobra, więc to będzie na tyle. Wraz ze mną dzisiaj był Maklier.
No, siema.
Widzimy się, no mam nadzieję, że w czwartek w sumie, bo w sumie chciałbym wam dać ten odcinek w czwartek. Na pewno chcielibyśmy wam dać ten odcinek w czwartek, by się coś działo, no ale pięćdziesiąt łapek w górę, myślę, że to jest, no w sumie co, easy, nie?
No, dla nich to będzie easy.
No i pamiętajcie, możecie zasubskrybować ten kanał, bo tu będzie F S trzynaście, tu będzie kilka naprawdę fajnych gier, ale to niedługo. No musicie nam dać czas na zrealizowanie wszystkich pomysłów, które mogą trochę potrwać, ale najważniejsze, aby coś się działo na kanale, więc trzymajcie się. Tap do mnie.
Co? Las, no wiem. O, ty las.
Widzisz to?
No to jest las, no wiem.
Chciałeś ten dom.
Nie.
No.
Będziemy tu w las się bawić?
Tak.
No okej, więc to będzie na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć. Nie pożegnałeś się.
Pożegnałem się, powiedziałem wcześniej.
No to powiem.
Cześć.
No dobra, to cześć.